Co mówili mechanicy właścicielowi tego pięknego Cannondale'a Optimo? Prostego roweru, działającego, lekkiego, taniego. Ano mówili, że Tiagra nie będzie chodzić dobrze. Tiagra ma tak chodzić, bo to jest Tiagra, to nie jest R2D2, DI2. A nie sprawdzili tego. I najczęściej mechanicy rowerowi, którzy nie wiedzą, dlaczego gdzieś tam troszkę cyknie czasami, nie chodzi tak, jakby się chciało. Dlaczego tak jest? Sprawdzajcie haki, sami sobie sprawdzajcie, <laughs> bo wam nie sprawdzą. Oto jaka jest różnica po lewej stronie na wentylu, bo zawsze na tej samej wysokości koła sprawdzamy. Koło może być krzywe. Mamy taką różnicę, czyli tutaj po lewej stronie, jak tutaj przekręcę wentyl w tę stronę, będzie na zero. Podobnie góra, dół też sprawdzam na wentylu. Różnica jest mniejsza, ale jest. Co to oznacza? Oznacza to, że przerzutka nie jest ustawiona tak, jak być powinna i ustawianie jej za pomocą linki, czyli za pomocą tej śruby baryłkowej, którą mamy, to, czy to jest ta śruba baryłkowa? To jest akurat, tak, to jest chyba nawet ta. Czyli za pomocą napinania linki niczego nie zmienicie, bo albo będzie gorzej chodzić w górę, albo będzie gorzej chodzić w dół. Jaki jest z tego wniosek? Jeżeli nie macie przymiaru, jesteście w sklepie i to nie chodzi dobrze, a linka czuć, ona chodzi bardzo leciutko, to Tiagra pięknie sobie klika. Poproście, żeby sprawdzili, czy hak jest prosty. Można go wyprostować, można go wymienić. A gdyby to był system 12-rzędowy, 13-rzędowy, nie ma bata, żeby to chodziło, wtedy no trzeba będzie sprawdzić hak. Natomiast w dziesiątkach, w dziewiątkach to są tak odporne naprawdę na uderzenia wręcz grupy, że trudno to zauważyć. Tutaj po prostu nie było idealnie, ale teraz będzie.